Siemanko, mamy w domu kilka małych emergency, więc dzisiaj szybka puszka tajemnic. I mamy, ja miałem nie widzieć, Black Bolta. Otworzymy sobie szybko, a ja y, przypomnę tylko, że jesteśmy cały czas w drodze do konkursu. Mamy w połowie drogi, powiedzmy, jesteśmy. Jeżeli chcecie, żeby konkurs się rozpoczął, tutaj gdzieś jest obrazek, jak wygląda mm, filmik, który możecie skoczyć i zostawić serduszko. Powinien być też przypięty do profilu tam, gdzie się udało. Także zapraszam. Proszę kod. Przekładamy energię i teraz zrobimy, nie wiem, czy to do góry nogami, spróbujemy tak otworzyć. O! Psychiczna holuwa. Takie jeszcze nie mam. Servine. Cover Fossil. Duosion. Tak jeszcze nie otwierałem, mogę odwrócić kamerę. Tympole. Scolipede. Niektóre już pamiętam. Prime Energy. Tirtouga. Reverse Holo Foongus. To się świeci, słodziak z niego jest. <clears throat> Reverse Holo Kling. I na końcu mamy Heracrossa Holo Rare. Nic specjalnego nie wypadło. Jeszcze raz zapraszam do pozostawiania serduszek pod filmikiem konkursowym i do następnego. Cześć!